MSI CR650-279PL to tani laptop do podstawowych zastosowań. Wyposażony jest w energooszczędną platformę AMD z procesorem DualCore E450 i układ graficzny zintegrowany z procesorem. To jeden z najtańszych laptopów, jakie mieliśmy okazję testować, gdyż bez systemu kosztuje niecałe 1500 zł. Obudowa laptopa w całości wykonana jest z plastiku i wykończona jest na wysoki połysk. Producent twierdzi, że pokryta jest specjalnie utwardzonym lakierem, który odporny jest na porysowania. MSI ma sporo elementów wykonanych z czarnego, błyszczącego plastiku, dzięki którym wygląda bardzo stylowo i nowocześnie. Ciekawy wzorek w delikatną kratkę znajdziecie na górnej klapie i obudowie klawiatury. Komputer wykorzystuje ekran o przekątnej 15,6 cala, który pracuje z naturalną rozdzielczością 1366 na 768 pikseli. Matryca wyposażona jest w błyszczącą powłokę, która nie sprawdza się w silnie oświetlonych pomieszczeniach. Powstają wówczas denerwujące refleksy świetlne. Poza tym to przeciętna konstrukcja o dość wąskich kątach widzenia w pionie i w poziomie. Znajdziemy tu trzy gniazda USB 2.0, jedno VGA, HDMI i LAN. Do podstawowych zadań taka liczba, jak i rodzaj gniazd w zupełności wystarczą. Nam najbardziej brakowało szybkiego interfejsu USB 3.0, który pozwala na podłączenie np. wydajnych dysków zewnętrznych, które są kilkakrotnie szybsze od swoich odpowiedników z USB 2.0. Rozmieszczenie gniazd nie jest najlepsze, bo część z nich znajduje się zbyt blisko siebie, co w efekcie prowadzi do tego, że wykorzystując jedno, mamy bardzo utrudniony dostęp do sąsiedniego. MSI to ekonomiczny laptop do pracy z podstawowymi aplikacjami jak pakiety biurowe czy aplikacje internetowe. Jest tani, energooszczędny i cicho pracuje. Posiada podstawowe wyposażenie, jeśli chodzi o gniazda czy interfejsy, ale w tej cenie będzie nam bardzo trudno znaleźć bardziej rozbudowanego laptopa.